Cześć, jestem Tymo Gaming, a dzisiaj wam pokażę, jak transferować. No zaraz będzie mecz akurat. No witajcie w kolejnej części, nie? Ogólnie, to znaczy to jest kolejna część. Można powiedzieć. To kul... Cuellar. Okej. Nie. O, Sergi Roberto ma centrum. I Sergi Roberto. Nie. Nie sprzedajemy go. O, Nico Williams, którego my chcieliśmy kupić. Patrzcie. Widzicie na tym skład. No i dobra, będzie Bayern kontra Barcelona. No i chyba sobie pogramy. Co wy na to? Bo ja twierdzę chyba, że tak. Że tak będzie fajnie. Tylko zmienimy sobie Christensen? Nie. Christensen nie może. Oprócz tego ten nie może. No to dajmy tego Romeru. Romeu. No i weźmy jeszcze. Chyba za Alonso. No i dobra. Widzicie skład. Dobra. No i patrzcie. Gram mecz z Bayernem w elicie azjatyckiej. No i oczywiście gol. Widzicie, jak Rafinha ich tutaj przegonił wszystkich. A obrońcy w ogóle nie mogli. W ogóle ja się dziwię, że obrona za bardzo nie ma tempa. Bo jak chcą doskoczyć do zawodnika, jak oni mają takie małe, małe tempo. W Ultimate Team e, zawsze e, no, było mniejsze tempo obrońców.
I dajcie lajka i suba i dajcie znać oczywiście w komentarzu. No jeżeli się YouTube'owi coś nie podobało, to zawsze jestem otwarty i możecie do mnie pisać. Znaczy YouTube, jeżeli nie podoba się w, w tym filmiku coś, albo muszę coś zmienić po prostu. No i dobra. Te wszystkie trzy, trzy, co jeszcze wcześniej nagrałem, to też mogą napisać. No i okej, lecimy, lecimy. Gundogan! No i to... I ja, ajajaj. To środkowy spalony był jeszcze. No i dobra. Leć. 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 Leć i gol! Czy wy to widzowie widzieliście? Jak ja ich porobiłem. Panie i panowie. O, to jest Robert Lewandowski. Dobrze. No i lecimy. Ojej, oj. Coś tu się pokićkało. Oj. Mamy piłkę, okej. Musimy coś zrobić. No i Lewandowski, Lewandowski. No i jeżeli wam się podobało, to dajcie znać w komentarzu i zasubskrybujcie, tak jak mówiłem, i dajcie lajka.